Dlaczego postanowiłem nagrać kolejny odcinek o filozofii jeżdżenia również na rowerze? Zadzwoniła do mnie pani, która spowodowała to pytaniem o to, gdzie się ma jej dziecko nauczyć zdobyć kartę rowerową. Przepraszając mnie za te komentarze, pisała już na prywatnym kontakcie, bo się bała prawdopodobnie hejtu. Ja dlatego do pana zadzwoniłam, bo pamiętam, że kiedyś prowadził pan taki program Cyklomoto Abecadło. Rzeczywiście, był taki program. To była duża przygoda, wielka dla mnie, wielka dla dzieci i duże doświadczenie, czego dzieci potrzebują, by być bezpiecznymi na drodze. I nie tylko, bo i w górach, i na wodzie. Rozwiązywaliśmy różne zagadki. Na przykład dlaczego w łodzi pływającej po Wiśle nie ma chłodnicy. Dociekaliśmy tego. Współpracowaliśmy z klubami, współpracowaliśmy z policją. W dużej mierze były to imprezy, były to eventy organizowane przez Sekcję Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego. Powstawały filmy instruktażowe, powstawały broszurki z wyciągiem przepisów tylko dla rowerzystów. Tego się dzieci uczyły. A potem w atrakcyjny sposób poznawały te tajniki od wielkich mistrzów małych kółek. Na tych zdjęciach, które teraz Państwo zobaczycie, jest przepiękna impreza zorganizowana w Kirach przy biatlonowej trasie dla rowerzystów. Ta impreza nie była tylko dla zawodników, dla miejscowych dzieci też. Mogły przyjechać, spotkać się z zawodnikami Akili ze Stryszowa, nauczyć się wielu rzeczy, wykorzystać te ich umiejętności do własnego doskonalenia się. Czego się tam uczyły te dzieci? Przede wszystkim praw fizyki. Praw fizyki. Uczyły się twardości podłoża. Uczyły się, że kontakt z tym podłożem może być bolesny, ale jeżeli będę umiał, jeżeli się nauczę, jeżeli wytrenuję, to mogę tego uniknąć i osiągnąć mistrzowską formę taką jak ich starsi koledzy. Popatrzcie, jak bawiliśmy się wtedy. Kto wpadł na pomysł Zbójnickiego na rowerach? Popatrzcie, jak ten taniec pięknie wygląda tam, w Kirach.
I zróbcie takie kółko o, tak tej muzyki wy zaklaskajcie. I to przed dekoracją, dobrze. Gdzie reszta? Puśćcie człowieka, puśćcie tu człowieka, bo on się aż pali. Rafał.